Cześć, Artur Wiśniewski z Stockbroker kropka p l. W tym materiale pokażę Wam, czym jest zlecenie z limitem aktywacji, kiedy się go używa oraz jak się je składa u różnych brokerów. Przede wszystkim, jeżeli inwestujesz pasywne, zapomnij o nim, nie przyda Ci się. Zlecenie z limitem aktywacji służy przede wszystkim do inwestowania aktywnego, a zwłaszcza według mnie do trend followingu, co za chwilę Wam pokażę. Limit aktywacji to zlecenie, zlecenie z limitem aktywacji to zlecenie warunkowe. Limit aktywacji określa cenę, przy której zlecenie jest aktywowane w arkuszu. Zlecenie z tym li-, z tym warunkiem jest wysyłane na giełdę, ale nie jest ono początkowo widoczne dla uczestników rynku. Pojawi się w arkuszu zleceń dopiero wtedy, kiedy zostanie spełniony pewien, pewien warunek, a dokładnie kurs ostatniej transakcji będzie równy lub wyższy limitowi aktywacji. Aby zlecenie z limitem aktywacji zostało w ogóle przyjęte do arkusza zleceń i trafiło na giełdę, to kurs osta-, to limit aktywacji musi być w przypadku zleceń kupna wyższy od kursu ostatniej transakcji, a w przypadku zleceń sprzedaży limit aktywacji musi być niższy od kursu ostatniej transakcji. Kiedy już zlecenie trafi na giełdę, kiedy zostanie ono aktywowane w arkuszu? W przypadku zleceń kupna zadzieje się to wtedy, kiedy kurs ostatniej transakcji będzie wyższy od limitu aktywacji, a w przypadku zleceń sprzedaży kurs ostatniej transakcji będzie niższy od limitu aktywacji. Wiem, na razie jest to trochę skomplikowane, ale zaraz wszystko się wyjaśni. Zlecenie kupna to klasyczny przypadek, kiedy taki typ, typ zlecenia może się przydać, czyli trend following. Widzimy tutaj formację kontynuacji, trend wznoszący, kurs buja się w górę, w dół, nie może przebić się przez poziom sto. Nie chcemy kupować teraz, ponieważ nie wiemy, czy ten kurs dalej pójdzie w górę. Możemy mieć obawę, że od stu się odbije i pójdzie w dół. Jesteśmy zainteresowani tym, żeby kupić dopiero wtedy, kiedy przebijemy się przez opór, na przykład kiedy kurs osiągnie poziom sto jeden. Dlatego kurs ostatniej transakcji zakładamy, że przy składaniu zlecenia wynosił dziewięćdziesiąt sześć. Składamy zlecenie z limitem aktywacji. Limit aktywacji jest wyższy niż kurs ostatniej transakcji, bo to jest sto jeden względem dziewięćdziesiąt sześć, więc zlecenie zostanie przyjęte, ponieważ limit aktywacji jest wyższy od kursu ostatniej transakcji. A w momencie, kiedy kurs ostatniej transakcji zostanie osiągnięty, kiedy zrówna się z limitem aktywacji albo będzie wyższy, to to zlecenie się aktywuje i po-, wy-, pojawi się w arkuszu. Drugi przypadek to ustawianie stop lossów. Zakładamy, że mamy już pozycję w portfelu i chcemy zabezpieczyć się przed sytuacją, że kurs zacznie spadać. W momencie, kiedy kurs zacznie spadać poniżej poziomu wsparcia, w tym przypadku sto euro, Chcemy, aby nasze zlecenie się aktywowało i doszło do sprzedaży. I ponownie zakładamy, że w tym momencie, czyli w momencie przyjmowania, składania zlecenia do arkusza, kurs ostatniej transakcji wynosił sto pięć, więc musimy dać limit aktywacji niższy, w tym przypadku jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli kurs ostatniej transakcji będzie wynosił dziewięćdziesiąt dziewięć lub niżej, to w tym momencie to zlecenie się aktywuje i wejdzie do arkusza zleceń, realizując się na rynku. Zlecenia z limitem aktywacji mogą być łączone ze zleceniem limit albo P K C, czyli ze zleceniem rynkowym. W przypadku limitu aktywacji ze zleceniem limit, tego typu zlecenia nazywają się stop limit, a, ze zlecenie, a zlecenia z, limitu aktyw-, z limitem aktywacji P K C noszą nazwę stop lub stop loss. W przypadku zleceń stop limit, czyli tych, gdzie mamy limit ceny i limit aktywacji, żeby to zlecenie mogło zostać przyjęte do arkusza zleceń, w przypadku zleceń kupna limit ceny musi być większy lub równy limitowi aktywacji, a w przypadku zleceń sprzedaży limit ceny musi być niższy lub równy limitowi aktywacji. I znowu, żeby lepiej to się ułożyło w głowie, zerknijmy ponownie na grafikę. Kurs ostatniej transakcji dziewięćdziesiąt sześć, limit aktywacji musi być wyższy, czyli sto jeden jest, limit ceny musi być wyższy lub równy limitowi aktywacji i tak jest też w tym przypadku. Więc w momencie, kiedy kurs ostatniej transakcji wyniesie na przykład sto jeden albo sto jeden i pół, zlecenie się aktywuje i, zosta-, i pojawi się w arkuszu zlecenie z limitem ceny sto cztery. W przypadku zlecenia sprzedaży mamy sytuację odwrotną, kurs ostatniej transak-, transakcji sto pięć, aby zlecenie mogło być przyjęte, limit aktywacji musi być niższy i jest, wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć, a limit ceny musi być równy lub niższy od limitu aktywacji i ten warunek jest spełniony, ponieważ kurs, przepraszam, kur-, limit ceny wynosi dziewięćdziesiąt sześć, czyli jest mniejszy niż limit aktywacji dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwaga! Zastosowanie stop loss nie oznacza, że nie możemy stracić więcej niż zakładaliśmy. Nie jest tak, że zlecenie zawsze zrealizuje nam się po limicie aktywacji, po kursie limitu aktywacji. To jest kurs, w którym momencie zostanie aktywowane. I oczywiście, jeżeli inwestujemy na płynnych instrumentach, to to zlecenie bardzo często zrealizuje się albo po tym kursie, albo kurs, po kursie niewiele odbiegającym od, od niego. Natomiast jeżeli inwestujemy na, na instrumentach niepłynnych, mogą być problemy. Jeżeli składamy zlecenie z limitem, e, aktywacji i limitem ceny, czyli stop limit, to może się okazać, jeżeli damy zbyt, e, zbyt ciasny limit, że nasze zlecenie zrealizuje się tylko częściowo. A jeżeli korzystamy ze, ze zlecenia P K C z limitem aktywacji, czyli właśnie stop loss lub inaczej stop, to może się okazać, że nasze zlecenie zrealizuje się w całości, bo jest to P K C, ale po kursach dużo bardziej odległych od limitu aktywacji niż byśmy zakładali. Dlatego nie stosujcie zleceń stop loss na mało płynnych instrumentach. Czym jest trailing stop? Jest to odmiana zlecenia stop loss. O co w tym chodzi? Składając zlecenie stop loss wraz ze wzrostem kursu, idea jest taka, żeby podnosić ten limit aktywacji. Czyli początkowo jest on na poziomie jeden, ale wraz ze wzrostem kursu podnosimy go na poziom dwa, trzy, cztery i pięć, po to, żeby kiedy kurs zacznie w końcu za mocno spadać, żebyśmy wystarczająco szybko, szybko sprzedali. Natomiast to ręczne podnoszenie stop loss jest dość uciążliwe, podnoszenie limitu aktywacji w tym zleceniu. Zlecenie trailing stop automatyzuje nam ten proces. Możemy określić albo kwotowo, albo procentowo, o ile musi spaść kurs od szczytu, żeby nasz stop loss się aktywował. Jaka jest dostępność zleceń z limitem aktywacji u brokerów? Jeżeli chodzi o polski rynek, G P W i polskie domy maklerskie, w każdym domu maklerskim zlecenia z limitem aktywacji są dostępne. W przypadku rynków zagranicznych i brokerów polskich i zagranicznych w większości przypadków również są one dostępne, ale są wyjątki. W mBanku zleceń z limitem aktywacji nie ma w ogóle, a w BOŚ-u nie można limitu aktywacji łączyć ze, ze zleceniem P K C, a w przypadku London Stock Exchange nie można składać zleceń z limitem aktywacji w ogóle. Jeżeli chodzi o zlecenia trailing stop, wygląda to bardzo podobnie. W mBanku i w BOŚ-u nie ma opcji, żeby z niego skorzystać, w Aliorze niestety również nie. Jeżeli chodzi o X T B, DEGIRO, Interactive Brokers, Exante i Saxo, istnieje taka możliwość, chociaż w przypadku DEGIRO można je stosować tylko inwestując na rynku niemieckim. W przypadku Interactive Brokers jest takie ograniczenie, że na portalu klienta, czyli po zalogowaniu się do, na portal, nie ma możliwości złożenia zlecenia trailing stop. Aby je złożyć, trzeba skorzystać z aplikacji T W S, którą, którą udostępnia Interactive Brokers. Jest ona bezpłatna, ale jest to dodatkowa aplikacja, którą trzeba ściągnąć na komputer, co dla okazyjnych, okazjonalnych inwestorów może być pewną uciążliwością, dodatkowa aplikacja.
To, o czym warto pamiętać, zwłaszcza jeżeli ktoś inwestuje długoterminowo albo średnioterminowo, to że zlecenia bezterminowe albo zlecenia do dnia mogą mieć limity ważności. W przypadku mBanku jest to zaledwie trzydzieści dni. Tak jest maksymalna, taka jest maksymalna ważność limitu do dnia. W D M BOŚ jest to dziewięćdziesiąt dni, ale nie dłużej niż do trzydziestego pierwszego grudnia. Najlepiej pod tym względem jest w Aliorze, Exante i Saxo Bank. Tam nie ma żadnych limitów. Spróbujmy na koniec złożyć sobie zlecenie z limitem aktywacji w kilku różnych domach maklerskich. Na pierwszy ogień idzie dom maklerski BOŚ. Wypełniamy wszystkie pola tak samo, jakbyśmy składali zwykłe zlecenie bez limitu aktywacji, czyli giełda, papier, kierunek, ilość, limit albo P K C, no w BOŚ akurat nie ma P K C, ważność. Po prostu dodatkowym polem, które trzeba, trzeba wypełnić, jest limit akt, czyli limit aktywacji. To pole zaznaczyłem ramką w kolorze czerwonym, abyście widzieli. Pamiętajmy, że składając to zlecenie, musimy, określając limit aktywacji, pamiętać o tym, że musi on być wyższy od kursu ostatniej trans-, kursu ostatniej transakcji. W prawym górnym rogu BOŚ podpowiada nam kurs dziewięćdziesiąt pięć siedemnaście euro w tym przypadku, ale pamiętajmy, że nie jest to kurs ostatniej transakcji, tylko kurs odniesienia, czyli kurs zamknięcia z poprzedniej sesji giełdowej. Gdybyśmy chcieli mieć pewność, jaki jest ten kurs ostatniej transakcji, możemy skorzystać na przykład z notowań na żywo na rynku Xetra, jeżeli akurat tam inwestujemy. Jak uzyskać dostęp do tych notowań pokazywałem w innym nagraniu, zalinkuję do niego pod spodem i stąd pozyskać informację o tym, jaki jest kurs ostatniej transakcji. Po wypełnieniu wszystkich pól składamy zlecenie, wysyłamy na giełdę. Drugi przykład, Interactive Brokers. W tym przypadku w polu Order Type wybieramy albo zlecenie stop, albo stop limit. Różnica jest taka, że zlecenie stop to zlecenie jest z limitem aktywacji po każdej cenie, więc w polu stop price określimy limit aktywacji. A w przypadku zlecenia stop limit, czyli tutaj po prawej stronie, oprócz stop price, w tym przypadku dziewięćdziesiąt, określimy też limit ceny, ponieważ jest to zlecenie stop limit. I pamiętajmy tylko o tym, że ponow-, podobnie jak wcześniej, zlecenie, limit aktywacji musi być w przypadku zleceń sprzedaży niższy niż kurs ostatniej, kurs ostatniej transakcji. My ostatnią transakcję, czy kurs ostatniej transakcji widzimy u góry tego formularza, tylko pamiętajmy, to jest te dziewięćdziesiąt pięć trzydzieści sześć, ale pamiętajmy, że to jest kurs opóźniony o piętnaście minut, więc w rzeczywistości musi, może on być nieco inny, bierzmy na to poprawkę.
Po wypełnieniu wszystkich pól wysyłamy zlecenie. Te, które nam pozostały, o których nie powiedziałem, to quantity, tutaj wpisujemy liczbę jednostek, a na górze mamy buy order albo sell order. Jeżeli chcemy sprzedać, wybieramy sell order. Na koniec zlecenie trailing stop, zlecenie sprzedaży w wariancie trailing stop w DEGIRO. Mamy kurs ostatniej transakcji na samej górze, dziewięćdziesiąt pięć trzydzieści sześć. Pamiętajmy, że tutaj również jest to zlecenie, że jest to kurs opóźniony o piętnaście minut. Wybieramy kup lub sprzedaj, ja wybieram sprzedaj. Zlecenie ciągłe to jest określenie ważności zlecenia, ale pamiętajmy, że w DEGIRO w zależności od rynku, na którym inwestujemy, ważność tego zlecenia bezterminowego może być krótsza, na przykład na Euronext jeden rok, a na rynku Xetra dziewięćdziesiąt dni. Typ zlecenia określamy nie limit, nie market, tylko trailing stop. W polu stop price określamy wstępny poziom limitu aktywacji. W polu liczba określamy oczywiście, jaką liczbę jednostek chcemy sprzedać, a w tym polu z prawej strony na dole, tam gdzie jest procent, wpisujemy, o ile ma się zmienić zlecenie, to zmienne zlecenie, to trailing stop, i może ono być wyrażone właśnie albo w procentach, ja tutaj wpisałem akurat dziesięć procent, ale istnieje też opcja, aby była ta różnica wyrażona kwotowo i możemy wpisać po prostu na przykład dziesięć euro i wtedy jeśli od szczytu spadnie o dziesięć euro, to zlecenie się aktywuje. Po wypełnieniu wszystkich pozycji klikamy wydaj zlecenie, zlecenie trafia na giełdę. To wszystko, co chciałem Wam pokazać w tym materiale. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Jeżeli tak, dajcie suba i do zobaczenia następnym razem. Cześć!